Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w kolejnym eventowym odcinku złapania kamiennych Pokemonów i wykluwania kamiennych jajców. Ale zanim zaczniemy, mam dla was bardzo ważną informację dotyczącą legendarnych Pokemonów w Pokémon GO. Prawdopodobnie chodzi tutaj o legendarne Pokemony, czyli legendarne ptaki Zapdos, Moltres oraz Articuno, a także Mew oraz Mewtwo. A konkretnie chodzi o newsa, który bardzo niedawno wycieknął właśnie podczas wręczenia nagród Webby, które zostały rozdane właśnie dla gier mobilnych i oczywiście Pokémon w grach mobilnych jak zwykle wygrał swoją konkurencję. I na tym właśnie rozdaniu podczas odbierania nagród szef marketingu Nianticu powiedział te słowa.
This summer will be legendary.
W wolnym tłumaczeniu znaczy to lato będzie legendarne, czyli mamy takie jakby potwierdzenie tego, co wcześniej mówił John Hank, czyli w sumie prezes Nianticu, że będą chcieli wprowadzić w tym roku legendarne Pokemony, a w sumie lato to jest najlepszy okres, żeby wprowadzić właśnie te Pokemony i żeby obudzić uśpioną jakby rzeszę graczy, która właśnie gra w Pokémon GO, a właściwie nie gra ze względu na albo brak czasu, no to właśnie wakacje byłyby najlepszym okresem, żeby ich zachęcić jeszcze raz do gry w Pokémon GO oraz graczy, którzy nie grają ze względu na brak kontentu w grze. Także myślę, że fajne info, możecie zostawić łapę w górę pod tym filmem i wracamy do łapania poksów, wykluwania jajców, także miłego oglądania. Dzisiaj ze mną jest ten oto Poketrener, który szuka Kabuto. Zresztą ja też szukam Kabuto, bo jesteśmy niby pod Pokestopem, ale Kabuto nam się nie chce pokazać, więc prawdopodobnie będziemy dzisiaj musieli wkroczyć na teren. Pozdrawiamy księdza. <laughs> Ostatnio widziałem, jak tutaj po Pokestopach z telefonem chodził. Autentyk, to było wczoraj.
O, Kabuto.
Mamy Kabuto? Jest Kabuto, ej, faktycznie, był na cmentarzu. osiemset cztery C P. Musimy tutaj zachować ciszę, bo zobaczcie, że Kabuto tutaj grzebie w grobach.
Kabuto, ufam to.
To jest Kabuto Nekrofil. Ej, to jest ten cmentarz Pokemon, to powinny być same duchy, nie? Dobra, może najpierw stąd wyjdźmy, nie? Bo tutaj to tak nie wypada łapać. Teraz zajmijmy się Kabuto. Potrzymasz mi? Ale to. <laughs> Aha, bo ja nie mam nawet tych ananasów, wiesz?
No ja też nie właśnie. Dałem mu ostatniego.
Kurde, bida. Niedobrze. Ten event źle się dla mnie rozpoczyna. Uwaga, czy będzie ekscelencior, podkręcior? Proszę bardzo, za pierwszym razem. Za pierwszym razem. Będzie, o. Za pierwszym razem na Kabuto trafiłem, także bardzo dobrze, ale on mnie niestety strollował i wyszedł z Pokebola. Więc ja muszę mu trafić Excellenta z Great Balla, uwaga. Ajajajajaj, trochę spaliłem. Mogłem to poczekać.
To było do rzucenia. Ale ważniejsze jest to, że się złapał, bo szkoda mi pokeboli. Jak widzicie, u mnie ciężka sytuacja z pokebolami. John Hank ostatnio nieprzychylnie patrzy na mój plecak. O kurde, ale mamy tu dobrych poksów. Jedziemy z Geodudami na początek. I od razu jak złapiemy wszystkie Geodudy z mapy, to podniesiemy golema sto procent na najlepsze ataki. Kto nie widział odcinka, to zapraszam serdecznie. Wydaje mi się, że do końca wszystkich generacji to jakichś kamiennych ataków to spektakularnych i nie dodadzą. Jakieś tam wodne na pewno jakieś water shurikeny dojdą czy coś, ale Stone Edge to zawsze był topowy atak ze wszystkich generacji. No nie, no chłopie. Obce w copce. Ekscelencior podkręcior. <laughs> Nie czuję, że rymuję. I oglądam, abstrahuję. <laughs> O, co jest? Rzucam ekscelenty, staram się jak mogę, a cały czas słyszę ten tekst. Pokemony mnie tutaj dzisiaj trolują strasznie. Ja im ekscelenta, a one mi nara. <laughs> Dobra, dobra, nie napinaj tych bicków. To nie ma sensu. No patrz, znowu się przesunął w bok. Jak ja nie lubię, jak te Pokemony się w bok przesuwają. Bo ani im ekscelenta trafić, ani nic. Co wy mi robicie? Czemu wychodzicie? <laughs> Ale mam dzisiaj flow. Mam taki flow, że yo. Dobra, kurde. No patrz, jak on napina tego bicka, no. Jakiś napalony ten Geodude. No i znowu, patrz. I no chwyciłem Pokeball w łapę i... No i znowu, no rany boskie święte. Co to, nie wiem, A D H D mają czy jak? Aż, aż się im boję ekscelentów rzucać, bo wyczekam moment, a ten... <laughs> Ej, to chyba będzie viral. <laughs> Nie, to, to będzie wiralowe. Z tego będą jakieś odszoty fajne. No on ma taki dźwięk, no co ja, co, co ja na to poradzę? Szukam jakiegoś innego Geoduda. Albo nie, dobra, nie, nie widzę żadnego, to złapiemy sobie Omanyte'a. pięćset dwadzieścia jeden C P, taki skromny. Jest taki suchar mam. Dlaczego nie ma <laughs> we Francji Omanyte?
Aha. To, to już przerabialiśmy to.
To już przerabialiśmy, więc muszę jakiś inny wymyśleć. No, czterdzieści siedem candy mam, o kurde, zaraz będzie ewolucjone, kremy. Dobra, teraz musimy się zakręcić koło Pokestopów i zakręcić nie siebie, a Pokestopy. <laughs> Dzisiaj będzie ten dzień świetnych żartów. <laughs> Także, bo nie mam Pokeboli, więc kręcimy. Mamy dwie iwki, kurczę, co to się zrobił? Spawn iwek chyba u nas. Chyba, chyba jednak się zrobił, bo ostatnio John Hank nam wypłoszył w poprzednich odcinkach jakoś, co nie? I tutaj mamy całkiem dobrą, przyzwoitą iwkę pięć cztery dziewięć C P. No i czemu to nie był excellent? Przecież trafiło w kółeczko. Zobaczmy replay. <laughs> Sędzio, co jest? Zgłaszam błąd sędziowski. Sędzia Kalosz. <laughs> Taki poketen. Y, nie było ekscelenta. Jakże panie, jak nie było? A tu był. Z takich ciekawszych... Z takich...
A, O, A, O, E, I, U, I.
<laughs> Nie wiem, czasem się tak zacinam na jakimś zdaniu, jak nie wiem dlaczego tak jest. Chyba ze zmęczenia.
Z głupoty.
No, z głodu. <laughs> To będzie y, wesoły odcinek. A właśnie, Kuba, jak tam chodzisz z Larvitarem, bo przecież teraz jest cztery razy candy więcej na buddy.
No wiesz.
Uuu, nie przypadek. <laughs> sześćdziesiąt dziewięć candy. Patrz, patrz jaki ucieszony obie. Ojej.
Mm.
<laughs> Żeś jego dupę pokazał. Ej, co, co cenzuruj się to? <laughs> To ma być family content. Stary, to, to oglądają dzieci, no, no weź, nie obrzydzaj. <laughs> Musi być. Nie wychodź, chłopie.
Ucieknie.
Nie zawiedź telewidzów.
I ucieknie, ucieknie.
A teraz nie pokażę na lustrzankę i czy się złapie od razu?
Mhm.
Nie, bo Great, to jeszcze zobaczmy z Greatem. Jak z Greatem wyjdzie, a później się złapie bez lustrzanki, to... Co jest? Nie kręcił się w ogóle.
Critical.
Może umarł w tym Pokeballu, bo się ten Pokeball nie kręcił w ogóle. <laughs> Już nie miał siły wychodzić. A teraz, moi drodzy, wielkopomna chwila. Bo kolega uzupełni Pokédex o... O kogo, Kuba?
O, Magcargo.
Brawo!
Dziękuję!
Jesteś, jesteś prawdziwym poketrenerem. Uwaga, robi ewolucję, tak wygląda Slugma?
Nie czuję się komfortowo w takiej pozycji.
Dobrze. Uuu. <laughs> Ej, dobra, pokazuj tam, bo tam zaraz tu się ważne rzeczy odbywają, a te, te, a te jakieś niuanse, kurde, tutaj.
Aha, no.
Uwaga, co to będzie? <laughs> No wiadomo, co to będzie, ale jakie będą ataki?
Wow!
Wow, jakiś niesamowity Pokemon. Uwaga, Magcargo.
Dum, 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 dum.
Kamienno-ognisty Pokemon. Bardzo ciekawe połączenie typów. I jakie ataki? Rock Throw Overheat. O kurde, masz dosyć dobry, ale nie najlepszy chyba. Nie, Rock Throw to jest chyba najlepszy atak kamienny. I najlepszy atak ognisty. O kurde, ciekawe połączenie. I kolejna wielkopomna chwila. Te, tym razem ona jest bardziej wielko, jest wielkopomniejsza. <laughs> Bo robimy mojego ulubionego Pokemona, czyli Kabuto w Kabutopsa, który wygląda no naprawdę, wygląda jak jakiś legendarny Pokemon.
Jeden z najładniejszych.
Nawet on tak mówi, więc to musi być prawda, bo jak on tak mówi, to jest sto procent prawdy i zobaczcie, no czyż to nie jest piękny Pokemon?
Wow.
I to jest oczywiście kolejny nowy wpis w, w Pokédexie kolegi, czyli widzi, widzicie, że takie eventy e, są jednak bardzo potrzebne niektórym trenerom.
Wow, co?
Water Pulse, Mudshot. Ani ten, ani ten atak ci się nie udał najbardziej. Chociaż Water Pulse jest dobry do obrony gymów.
Ale przynajmniej się cieszę.
Ale zobacz, ile on ma C P, tysiąc sześćset.
Mm?
Bardzo dobrze teraz zrobili z Kabutopsami, że yy, i Kabutopsy, i Oma Stary mają teraz dużo więcej C P niż miały na początku. I słusznie. Mamy tu coś jeszcze na Sighthingsach? <gasps> Co? <laughs> Jezus, prawie zawał dostałem.
Co?
Co?
Magcargo!
Żartujesz?
Nie. <laughs> Czyli w końcu John Hank się obudził. Chyba se zarwał nockę po prostu i spał do dziewiętnastej szesnaście, bo w końcu dobre poksy się pojawiają. Mamy Magcargo, czyli pierwszy jakiś w miarę rzadki Pokemon, bym powiedział. sto osiem C P, czyli yy, słabo, ale Pokemon dosyć rzadki, czyli za chwilkę chyba zaczną się te wszystkie aerodaktyle, Tyranitary zaczną wychodzić z losu, z krzoków. Także szykujmy się, moi drodzy, a tymczasem złapmy tego yy, Magcargo, uwaga. Także co, kochani, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę. Piszcie komentarze, czy czekacie na legendarne Pokemony. A ja od razu zapowiadam, że prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będą tak epickie Pokemony, jak na przykład niesamowite historie z Pokémon GO, czyli jedna z waszych ulubionych serii. Więc jeśli chcecie coś takiego, to zostawcie też łapę w górę. Pokażcie, że chcecie niesamowite historie z Pokémon GO, a mam naprawdę niesamowitą historię, która tamte historie bije na głowę. Również na dniach wbija odcinek z gymów, ze wszystkich regionalnych Pokemonów w Pokémon GO, w tym tych, które zostały dodane niedawno, czyli Corsola i Heracross. Odcinek jest z waszym udziałem, więc będę was tam pozdrawiał. No i kilka odcinków niespodzianek, które też będą bić na głowę, szykują się dla was w tym i w przyszłym tygodniu. Także zasubskrybuj sobie kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Naciśnij sobie dzwonek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Zapraszam cię też na grupę Trenerzy Rukiego oraz na fanpage, bo też albo w tym, albo w przyszłym tygodniu będę robił chyba jakieś spotkanie z widzami, więc napiszę, w jakim mieście ono będzie, o której godzinie i w jaki dzień. Oczywiście osoby, które będą na tym spotkaniu, wystąpią sobie w odcinku, także myślę, że warto. No i co, został jeszcze Instagram i Snapchat, te social media, jak i cała reszta jest w opisie, także zapraszam was tam serdecznie. A tymczasem co, ja uciekam, trzymajcie się, cześć!